Oglądamy gierkę 40 levelu, świeży gracz.
41.
41, Grajonem.
Śledzimy tutaj Yone, ja jestem jedynka.
Ja jestem dwójeczka standardowo.
No i ja jak zwykle trójka.
No to lecimy.
Dobra, startujemy grę. Mamy tak, sklep, Yone kupił, nie śledzimy Yone, zaczynamy śledzić Yone. To się wytnie, dobra.
<laughs>
Albo i nie.
Co kupił Yone? Yone kupił standardowo Dorana i Potion, ślicznie. Skanuje krzak, ślicznie, bardzo mi się to podoba.
Doran, Potion. Ej, tu się wszystko zgadza na starcie. Item fajny, jest potek.
Inwajdują we dwóch, to mi się nie podoba, ale przynajmniej
Może jeden tylko po warda.
Jest Ignite jako zobacz czar.
pomaga dżunglerowi, także to mi się podoba, ale to, że we dwóch idą, to mi się nie podoba.
Rzucił warda.
Reszta dołącza za późno, teraz to już za późno, chłopaki. Stoi sobie na midzie, ślicznie, czekamy.
No i dobra.
Zaczynamy, miniony, tararara. Yasuo jest po drugiej stronie.
Oh, really?
No jest farmienie. Wszystko tutaj jest na razie ok. Zobaczymy. Fajna bitka jest Yasuo na Yone akurat.
Coś tu nie wytradował.
No, ale Ignite'a zużył.
No jakby minionów też nie dobił, ale jakby coś tam go zgankował teraz.
Yasuo Ignite'a zużył. Jest gank, nawet <laughs> nie wiedziałem, że to wpada na ganka. Tam się klepią, ale on tu stoi.
No też wiele zrobić nie mógł, ale teraz się podleczył.
Kurde.
Teraz przejął inicjatywę.
Ma Ignite'a, mógł tego Yasuo tam porobić.
No za daleko był, lepiej właśnie, żeby skupił się na farmieniu i podbić levelu trochę.
No ale czemu, no...
Bo wiele by i tak nie zyskał. On już byłby na linii z powrotem w tej chwili.
Ten ma przewagę teraz cały czas na linii, czemu on z tego nie korzysta? Ma Ignite'a, czego Yasuo nie ma, ma przewagę.
Może czeka na level.
O właśnie, atakuje, Ignite.
No, Power Spike na trzecim levelu.
No i jest elegancko, o to chodziło. Ma przewagę po prostu.
Mógł też poczekać do trzeciego levelu. Chociaż nie wiem.
Ja...
Poczekał do trzeciego levelu, to zrobił, czyli idealnie.
No.
Ja nie wpierdolił się bez...
Dobra, no zaczekał na trzeci i poleciał.
Po prostu miał przewagę i ją wykorzystał.
Tak.
Nie, no trzeci level wbił dopiero jak zabił Yasuo.
Nie.
No.
Na pewno.
No patrz.
Tutaj bije trzeci już i od razu... A nie, dobra.
Teraz ma drugi level.
Jest drugi.
Teraz wbił trzeci.
A, chyba że wyliczył.
No ale to chyba jednak, nie wiem, czy to było planowane, ale...
No ale to zaatakował już, wiesz.
Ale dobrze wyszło.
No ale dobra, niech będzie.
Tak, ale zaatakował na drugim. No nieważne, w każdym razie miał przewagę, mógł, mówię, już na drugim mógł korzystać. Na trzecim, tak jak mówisz, też elegancko by było, ale co, no trzeci to jest taki książkowy poziom, a wiesz, ale na drugim dawaj tak przyatakujemy już drania.
Master Yi zresztą zobacz, że też mu wpadał na ganka na drugim poziomie, a nie na trzecim klasycznie, nie?
Oj.
Teraz to już przesiedział na linii, bo teraz powinien się
Tak.
No.
wrócić po item i fala powinna na niego wrócić. A on teraz będzie na 0 HP, jak jego fala będzie pod turetem. Więc to trochę słabo. Yasuo kupił jakiś item. Nie, nie kupił nic, bo był biedny, bo nie miał żadnych CS-ów w tym momencie. Także w sumie nie jest tak źle.
Dobra, elegancko. Ten stoi sobie. Będzie miał przewagę poziomu nad Yasuo.
Ale nie ma przewagi życia.
No nie ma na razie przewagi życia. Farma też taka sama.
Farma w tym momencie nie ma żadnego znaczenia, bo się nie cofnął.
Tak, ale zobacz, Yasuo mimo cofki ma taką samą farmę jak ten bez cofki, więc...
Czy Yasuo miał trochę cofkę zmuszoną.
No tak, ale ma tyle samą farmę, więc...
Więc pewnie stracił trochę farmy.
A ten teraz wróci, Yasuo widzisz, będzie miał wieżę, będzie miał farmę.
Dobra, oni sobie tutaj farmią na razie.
Tak, tak.
Tyryryry.
Tu jest bitka.
O!
No, Yasuo zaczekał na Ignite'a.
No, teraz powinien spierdalać.
I wskoczył. No, trochę źle. Tutaj na pewno nie.
No, to już griduje trochę. Jakby Yasuo się sflashował jeszcze.
Taki wiesz, zaznacza, wiesz.
Szósty poziom wbił.
Mind Games.
Albo zrobi Yasuo sobie Q.
O, teraz nie wiem, czemu przystopował.
Możliwe, że przestraszył się Yasuo, bo wbił sobie Q.
A może i tak.
To jednak takie te Mind Games słabe w jego wykonaniu.
No dobra. Kupił buty.
Jestem kozak, jestem kozak, ale tak trochę się cykam.
Yasuo też kupił buty. Yasuo ma 10 cesów więcej.
No w miarę wyrównane. Złoto w grze też. No jest przewaga niebieskich, ale taka przewaga jak nie przewaga. Nie na tym elo.
Czerwoni zrobili smoka. Coś tu tradują, coś się harasują.
No to się rasują. Nikt tu nie wpada, dżunglera nie ma, jest tutaj.
Nic się na razie nie dzieje specjalnego. Dzień jak co dzień na midzie.
No ale zobacz.
Czyli od góry wchodzi teraz Amumu. Yasuo już wpadł. Zszedł tego Yone do pół HP.
Tak.
Amumu tylko go dotrzymał i dokończyli sprawę.
Nie miał warda, tak, na mapie.
No. Żadnego. Ani jednego w tej grze jeszcze nie rzucił.
Warda miał na dole.
Nie, rzucił pierwszego koła.
Na bocie jest jakiś ward. Nie wiem, czy to jest jego.
A, rzucił. Rzucił tak. Poszedł tam na chwilę i rzucił.
Można to chyba zobaczyć.
Tak, to jest jego ward, czyli rzucił sobie, no to dobra, to musiałby pinka rzucić sobie na topa i to by było super bezpiecznie, ale to jest początek, nie miał
Ale pokaż.
Ale trzymał się tam dolnej części mapy, ale za
jeszcze może złota.
Wydaje mi się, że powinien mieć, bo no, siedzi na dwóch wardach w tym momencie, więc na pewno ma jeszcze jednego.
daleko był.
Wardy trzeba wykorzystywać, jak się ma, to się rzuca po prostu.
No nie obwardował sobie jednej strony i trzymał się za blisko tej nieobwardowanej. I tak to się kończy. Także więcej wardów z każdej strony.
Dobra, tutaj znowu tradują.
Jak tam w ogóle złoto? CS-y.
Właśnie, pokaż tutaj coś.
Na razie jest mniej więcej porówno. Yasuo ma 10 CS przewagi.
No i jednego killa, więc siedzi jakiś 400 golda więcej pewnie.
Itemki podobnie, widzę.
No ale to.
No tyle samo mają killi po jednym.
Buciki chłopaki budują jako pierwsze.
No i teraz drugi gang.
Pantheon zgankował od botu.
No i jest, dobra.
No ten sam błąd Yasuo widzę.
Gang za gang, gang za gang.
Jak widzimy teraz Yasuo ten sam błąd co Yone przed chwilą, czyli miał tylko jedną stronę obwardowaną i od tej strony go zabili.
Tak.
No i teraz co zrobi z tą falą?
Tak. Także pamiętajcie.
Przepycha chyba jak najszybciej, no przepycha jak najszybciej. Zepchał do tureta, zabił warda, to przyczaił w krzaku, dobrze, przyczaił na ganka, nice, nice. Wrócił na linię, no ślicznie.
No właśnie tragicznie, bo jak przepchał linię, powinien się od razu cofnąć, żeby zmonetyzować tego killa. Bo w tym momencie on nie ma tego killa de facto na linii, on go nie zrobił.
Jeszcze
Bo go nie sprzedał. Nie kupił.
próbował złapać drugiego, szedł na topa. No ale to nie wypaliło, ale dobrze, że próbował, no bo mogło wypalić. Lepiej próbować niż nie, wiadomo.
No nie, lepiej jest wydać te goldy i mieć przewagę na swojej linii.
Teraz na razie i tak sobie radzi na tej linii. Więc wtedy oddałby inicjatywę i on...
Tak, ale mógłby się...
Yasuo mógłby sobie tutaj zrobić co chce w tym czasie.
Nie, bo chodzi o to, że rozbijasz linią wieżę i się cofasz w tym momencie. Przepychasz najszybciej jak się da. I tak widać, że gra defensywnie, więc
O, znowu ganka, ładnie go wyciągnął.
wiadomo. Ładnie na max range'u, ult.
Yasuo znowu bez warda.
Dokładnie tak samo zginął jak wcześniej. O, patrz, Master Yi pomaga mu przepchać linię.
Dokładnie tak samo.
Potknąć pod turet, nice, nice.
Powtórzył ten sam błąd. Pamiętajcie, midlinerzy, wardujcie obydwie strony.
Jest pochwała dla Mastera Yi. Ładnie gankuje, ładnie bije smoka.
Kupił pinka?
Kupił? Nie kupił.
Pokaż, czy ma pinka.
Nie kupił.
Wątpliwe jest to, ale tak, nie ma żadnego pinka. Ta gra lepsza niż poprzednia, bo widzę, że przynajmniej są 3 czerwone trinkety w grze.
Jeśli nie widzieliście poprzedniej gry, to zachęcamy.
Zapraszamy do pierwszego podcastu.
Zapraszamy do pierwszego podcastu, dokładnie.
Zaraz co ty jest dżunglerem, bo raz przychodzi Master, a raz Pantheon.
Pantheon jest supportem, on sobie roamuje.
Pantheon jest supportem, to jest...
I to jest też bardzo dobre zachowanie supporta.
Tak.
Także jestem bardzo zdziwiony, że w brązie jest bardzo dobre zachowanie dżunglera i supporta w tym samym czasie, jednocześnie w jednej grze, po tej samej stronie.
Tak.
Także to jest ewenement.
I on też nie gra źle, gra tak zachowawczo. Tu coś zdobędzie, tam coś zdobędzie, tu coś straci.
Yasuo coś śmieszkuje na Yone, nie wiem, nie zauważyłem, co tu się mogło stać i Yone też nie rozumie.
Czy teraz już w tej fazie mógł spróbować wziąć jednego plate'a?
Yasuo standardowo flame'uje.
<laughs>
Na dżunglera?
Nie, na Yone.
A.
<laughs>
Obniża jego osiągnięcia poprzez negatywne wypowiedzi.
Tak. Demotywuje go.
Nie no, ale bardzo dobrze.
Próbuje go werbalnie atakować.
Inicjuje tylko wtedy, jak ma przewagę, czyli jak mógł wbić w poziom, to mógł być przypadek może wyliczony, teraz się nie dowiemy, ale tak to bije się głównie jak jest dżungler, czyli 2 na 1, czyli bardzo ładnie, bo zmniejsza ryzyko.
Tak, dokładnie. Także mówię, dobrze gra. Tylko tego pinka mógłby sobie rzucić i by było idealnie, by się czuł bezpieczny.
Mógłby tak, więcej wardów, pinki i trochę popracować nad farmą, jak na razie.
Tylko nie wiem, czy to nie jest dżunglera zasługa bardziej niż Yone.
Dokładnie.
Bo widzę, że dżungler właśnie dobrze rotuje na ganki.
Nie, no i ona tutaj...
No tak, ale on też reaguje na te ganki.
Tak.
Znaczy on dobrze się dołącza do tych ganków, to też warto zauważyć. Bo zapewne każdy z nas zna osoby, które nie dołączają się wcale dobrze do ganków, albo wcale się też nie dołączają w ogóle do ganków na swojej linii.
Tak. No i dobra, co teraz?
Gra wygląda zaskakująco stabilnie jak na brąz.
Pokaż, co kupił.
Co to jest?
Cringe bow.
Cringe Bow?
Cringe bow. Standardowo. Po drugiej stronie buduje się to samo.
Co?
Dokładnie,
Wiadomo.
Immortal Shield Bow.
czyli bez niespodzianki.
I tak samo, czyli standardowa itemizacja.
Tak, dokładnie.
Przynajmniej żadnych niespodzianek jak w poprzednim podcaście.
Jest to taki klasyczny mit, zobacz. Są ganki, przychodzi support, nie ma wardów.
Nie ma wardu.
Chociaż strasznie długo bawią się sami ze sobą na tym midzie, bo każdy już biega gdzieś po mapie,
Tak. Wyzywają się, walczą tutaj, tu się...
a oni grają własną grę w tym momencie.
Tak, tutaj jest jeden na jednego. Mind Games.
Reszta gra się sama, a oni grają jeden na jednego.
No bo żaden nie fryzuje fali ani nic, tylko po prostu przepychają, ale teraz O, nie.
Coś tu jakieś pierwsze udziały w teamfightach, bo pierwszy się skończył, zanim dobiegł, ale to nie było wyboru.
Yasuo tam biegnie, kurde, za tym Yone.
To ich trochę gonią. Master ich flankuje, więc nie wiem, czy to zauważyli. Master jest w środku.
Ten Yasuo nie odpuści temu Yone, to jest mind games, mówię ci.
Dobra, czyli nie zauważyli za bardzo, że Master tam im wbiegł i mogli atakować od razu, więc Master zginął. Teraz oni atakują we dwóch i nic z tego nie zrobili. Także zero obserwacji minimapy w tym momencie.
Uwaga.
Nieprawda, bo w tym momencie dokładnie to Master zjebał, bo się wrzucił 4 na maksymalnie 3.
Kompletna ignorancja Mastera. No i w tym momencie powinni właśnie zaatakować tak, jak zrobili to potem, jak Master zginął. Jak Master zginął, to już nie było sensu wbijać się w nich, bo zginęli dokładnie tak, jak właśnie to zrobili.
Nie. Tak. Ale powinni go po prostu od razu zostawić, no bo nie wbija się w 4 w 3, jeżeli gra jest wyrównana.
Pokaż tam inną kamerę.
Walka tytanów na midzie, wracamy do Yone.
Dokładnie, wracamy do Yone.
Yone zmierza na mida, do tytanów. Wyjdź pod blok, może napierdalają się tytani. Yone soluje dwóch, zajebał jednego.
Elegancko, elegancko, elegancko.
Pięknie, może się teraz wrócić, ślicznie. Wardy rzucone, ładnie.
No i dobra, lecimy jeszcze raz. Powtóreczka.
Powtóreczka.
Znaczy, w sumie niepotrzebnie. Kupił coś w ogóle?
Uwaga, wpadamy w aszkę, powtóreczka.
Kupił jakieś tam.
Ciężko powiedzieć, czy po tej cofce. Bo nie wiem, czy...
Chyba Infinita będzie budował, coś mi się wydaje.
Tak, ale chodzi o to, czy... Bo miał mało życia, ale w sumie mógł się wyleczyć w dżungli. Jak już ma cringe bow, to ma lifesteala, więc nie musi się cofać zawsze, jak ma mało HP.
Tak.
I nie wiem, czy to było potrzebne, czy nie, bo nie widziałem wcześniej temu.
No, wiesz, jak to jest.
Ale też nie zaszkodziło, bo to jest jednak.
Tak, cofa się, wybiega szybko i tyle.
Warto czasami zresetować. Jak już nie masz co zrobić, nie wiesz, co zrobić, to po prostu zresetuj,
No nie, bo miał...
Tak.
zastanów się na nowo, wyjdź z bazy na nowo i po prostu podejmij plan na nowo, żebyś lepiej się wrócić, niż żeby się zgubić.
Tak, ja też tak uważam. To, co mówisz, Wojtek, jest prawdą, ale to, co Kaban mówi...
Ale tak, bo chodzi o to, że w tej grze jeszcze nigdy nie był w dżungli, a dżungla nie należy tylko do dżunglera już w tej fazie gry.
Tak. O, tutaj widzę, kurde, takie odważne decyzje, odważne takie głosy.
No to jeżeli dżungler nie robi kampa, który jest obok ciebie, to idziesz i go robisz.
Myślę, że podpadłeś niejednym dżunglerom teraz. Zachęcam, drodzy widzowie, do zostawiania komentarzy. Co sądzicie o tym, co powiedział teraz Wojtek?
Jeżeli
Ja to na razie przerwę, bo chcę zauważyć, że Yone wykorzystał z tej sytuacji maksymalnie chyba co mógł, bo widział, że teamfight jest przegrany. Też teraz nie wiem, po co się wpierdolił we wszystkich, ale ładnie przynajmniej wybronił turet i nie zginął.
żeby pokazać swoją dominację.
Mind Games!
Także przynajmniej uchronił turet, tyle wyciągnął z tej sytuacji, że wszyscy tam zginęli.
Tak, a poza, ja wrócę do naszego tutaj tematu z Wojtkiem, poza komentarzami, zostawcie też łapkę i subskryba.
Znaczy, bo jeżeli dżungla należy tylko do dżunglera, to w takim razie ja nie chcę zobaczyć, żeby dżungler brał jakiegokolwiek creepa na mojej linii.
Dajmy Wojtkowi dokończyć.
Prosto. Jeżeli on może na mojej linii, to ja mogę w jego dżungli.
Shengthzung.
No tutaj takie czuję lekkie wycofanie teraz, drodzy widzowie. Nie wiem, czy czujecie, że tutaj trochę majty zmiękły.
Suby. Lajki. Na midzie widzimy, że Yone zginął. Mamy cooldown.
<laughs>
Czekamy na akcję. Przyspieszymy troszeczkę. BronzodiaPL.
O, BronzodiaPL.
Ktoś zrage quitował Red Flame. Można się było tego spodziewać, ale
Nie wiem, więc
To jest ringtonek.
zrekonektował.
klasyczny lore. No.
Dobrze, Yone bierze pierwszego reda swojego dla siebie w tym momencie. Bardzo dobrze. I będzie kradł smoka, czy nie? Widzą go na wardzie, nawet na dwóch. Wardo sobie teraz trochę zjebał, bo... A nie, jednak jest ward, dobra.
No, zobaczymy, co tutaj wyczaruje.
Czy może coś ukraść, czy go nie zesnajpią, bo stoi na wardzie.
Uwaga.
Oczywiście trinkety żółte, dobrze.
Uwaga.
Spróbuję złapać.
Uwaga, nie ma.
Dobra próba, dobra próba.
Dobra próba.
Podobało mi się, że spróbował.
Tak.
Że nie popuścił, że spróbował.
Zobacz, nie było tu nikogo, sam był.
Tak.
To już jest w ogóle.
Podszedł do tego rozważnie, spróbował.
Patrz, zabił jeszcze tutaj. Zabił. Trundle tutaj, uwaga.
Więc to było rozsądne posunięcie, rozsądne, dobre zagranie.
Tak.
Trundle tutaj trochę przesiedział, no ale dobra, chciał wytradować, nie wyszło, dołączyli się wszyscy, koniec akcji.
Koniec akcji.
Dobra, wracamy na mida, mamy Infinita skończonego. Master teraz atakuje, wjeżdża w nich, nikt się nie dołącza. Dołączył się Pantheon.
Dobra, jest Yasuo.
Teraz Yasuo coś ucieka, czy go dopadną?
O, Master tam wleciał.
Dobra, Master go zgasił.
O, Master E.
No niestety Caitlyn najmawczy.
Master E Showtime.
Caitlyn coś się rozłączyła, połączyła, rozłączyła. Ale puszują sami, no dobra, jest 2 na 3. Oj, oj.
No wiadomo, dżungla wyleczy, nie.
No, obca dżungla. Jak najbardziej.
No na razie dobrze. Uciekł z tego failu na midzie, zabrał dżunglę, chciał zgankować Aszkę.
No.
No tu chciał uciec, nie wyszło. No dobra próba, ogólnie dobra próba.
Nie, nawet dobrze wyszło, bo zajął trzech. A to zawsze w cenie.
Tak, cała drużyna go goni. O, tam Panteon wjechał ostro.
No Pantheon wjechał na solo.
Jak kurwa petarda jakaś.
No Pantheonem tak nie wskakiwać nie radzimy na pięciu. <laughs>
<laughs>
I one coś tu przyczaja. Myślę, że czai na jakiegoś ulta, na ultra ulta. Gra na skrzypkach. Dobra, będzie wchodził z Panteonem, czy nie? Zobaczmy.
Uwaga.
Dobra, Yasuo walczy z Panteonem. Poza ekranem.
<laughs>
Tutaj Yone dalej gra, nic się nie dzieje. Myślę, że to może być powód, dla którego przegrywa Yone tą grę. Że właśnie nie obronił swojego inhibitora. I przeciwnik robi co chce w jego bazie.
O,
Woli grać na skrzypkach. Przyspieszymy trochę, bo popisy artystyczne są teraz w tym momencie nie na czas, nie na czas.
to jest to. <laughs> Weź go przybliż, weź go przybliż scrollem.
Zobaczmy, kto <laughs> speszył się trochę, jak chcieliśmy przybliżyć.
O. <laughs>
Master Yi wymaga jakiejś asysty i on może zasystować przy smoku.
Dobra, jest smok, uwaga, jest smok. Bierze sobie reda, fajnie. Jest smok.
I one się spóźnił niestety. Czy będzie próbował kraść? Nie będzie.
No będzie. Nie tym razem.
No na razie z tego co widzę problemem jest, że oni się nie grupują, bo każdy wbiega wszędzie sam.
Tak. A tamci się już zgrupowali i ich ściągają jeden po drugim.
Tak, jeden Panteon ginie sam na midzie, ten dżungler ginie sam na smoku, mid
No a Caitlyn sama awczy.
Tak.
ginie sam w krzaku, Caitlyn awczy.
No i Caitlyn awczy i to jest też duży powód. Jednak jeden mniej w drużynie to jest dużo. Caitlyn awczy. Panteon wpada jak petarda.
No więc poza takimi mniejszymi błędami, to w tym momencie w tej grze, oprócz tego, że w połowie się nagle rozpadła przez to, co właśnie powiedzieliśmy, to gra szła całkiem dobrze, relatywnie dobrze.
Tak. Całkiem dobrze.
Wyglądało to, że mógłby to być win, gdyby nie wydarzyły się tutaj awczące Caitliny i inne niespodziewane elementy.
Może ma niskie elo w związku z tym, że i dlatego takich graczy dostaje awczących, nieawczących, jakichś takich, wiesz, wykręconych.
Znaczy myślę, że w takim wypadku, w takiej grze, gdzie właśnie miał taką sytuację, takie sytuacje zaistniały, to jedynym rozwiązaniem jest po prostu rzucenie wszystkiego, co jest rozsądkiem i spróbowanie karowania tej gry samemu, czyli tutaj przede wszystkim dużo większa aktywność, bo musiałby być wtedy większej ilości miejsc na mapie, czyli musiałby gasić te wszystkie postacie, które właśnie zakończyły grę, ale to już by musiał, wiesz, bardziej je śledzić, konkretnie podchodzić do walki z nimi, nie na YOLO 50-50, czy może mi się uda, czy nie.
No, miał tutaj Mastera Yi do pomocy, ale... No ale biegali osobno, więc to jakoś...
Właśnie mógł się też podczepić pod kogoś, bo czasami w grze zdarza się na przykład taki wildcard jak ten Master, że on po prostu wbiega we wszystkich i czasami nie możesz skoordynować drużyny w ten sposób, więc musisz się podłączyć pod tego lifeguarda i po prostu czekać, jeżeli on wbiegnie na YOLO w którymkolwiek losowym momencie, wykorzystaj ten moment, ten damage, który on zada i ten czas, który on im zabierze, na to, żebyś ty sobie coś z tego mógł wyciągnąć.
Tak. Tak. On... To ty też wpadasz. Tak. Tak, dokładnie tak jak mówisz.
Kogoś zabić, wyciągnąć jakąś sytuację.
A i on tutaj tego nie zrobił, nie zgrupowali się, no i ta gra wygląda.
Tylko że wydaje mi się, że akurat Master jest trochę słabą postacią, pod którą można się podczepić, bo on znika ci z mapy i mimo że zadaje damage, to jest walka 1 na iluś tam, bo jego po prostu nie ma fizycznie, nie ma ciała.
No ale jakby nie było, to już jest taka
No tak, ale...
Więc zazwyczaj najlepiej podczepiać się pod
sytuacja, więc czasami
No ale wiesz, jak wyleci
topa, jak jesteś carry.
to prawda, jeżeli masz kogoś lepszego do podczepienia, tak, ale po prostu jeżeli już jest taka sytuacja, to i masz do kogo się podczepić, to po prostu podczep się do niego, niezależnie od tego, czy to jest tank, czy to jest master.
taki No tak, ale zobacz, czy wyleci ci czasami taki legendarny Master Yi.
Jeżeli masz, to wykorzystaj tą szansę i spróbuj po prostu wykorzystać tą szansę, żeby zrobić jakąś sytuację, żeby stworzyć szansę na wygraną, co nie?
Tak, dokładnie, bo legendarny Master Yi to jest to. Master Yi Showtime, wiesz. To jest to. No i to tyle chyba z tej gry.
Czy tak ogólnie bym powiedział, że ogólnie to było dobrze.
No z tej gry tyle.
Trzeba popracować tylko nad jakimiś podstawami, czyli trochę lepiej farmić. Nie, przede wszystkim wardy, pinki.
Ward przede wszystkim, pamiętajcie, midliner, dwa wardy, pinki, pink ward.
Ping się przydaje, ping stoi w nieskończoność, wybierz jedną stronę na pinka, wybierz jedną stronę na zwykły ward i pilnuj.
I trzymaj się jednej strony, farm od jednej strony, od tej, od której wolisz, albo na tym wardzie, albo na tym wardzie. Jednej strony się trzymaj, kontroluj tego warda i tyle. Czuj się bezpiecznie.
Miej oko na dwa przejścia, wiedz, co się dzieje dookoła ciebie.
Tak. Dokładnie.
Tyle.
Nie bać się brać dżungli.
Tak, nie marnować surowców, nie zostawiać niczego.
<laughs> Zostawcie w komentarzach, pamiętajcie, zostawcie w komentarzach, co myślicie.
Got him! Thanks for watching. Like and subscribe if you enjoyed. See you in the next one.